Sztafeta cztery razy dwieście.
Czy my o prawie sto tysięcy przekroczyliśmy?
Nie prawie.
Nie, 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 bo tam było dwieście...
Prawie, prawie, tak, dwieście
pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt.
No nie, nie, o
To
dwieście pięćdziesiąt jeden.
osiemdziesiąt.
prawie, o pra... no a teraz mamy trzysta czterdzieści.
No to mówię, że...
No ja, ale nie.
Nie, nie ma jeszcze.
Jak nie?
trzysta trzydzieści.
Ale ja mówię, nie prawie. Za cztery minuty przekroczymy.
<laughs>
Jest, patrzcie, trzysta
Prawie o sto tysięcy.
trzysta.
czterdzieści, no.
Blisko, blisko.
Okej, no to tak, no to możemy. Dobijamy do...
Widzowie, dziesięć tysięcy złotych, przecież tyle, to nie są pieniądze, nie. Jak każdy wpłaci piątkę, jak każdy wpłaci piątkę, to to nie, to, to...
Ale tam ktoś, tam ktoś po... To może sztafeta cztery razy dwieście, cztery osoby po dwieście, z, z, szukacie, każdy ma dwieście, wpłaca i cztery razy dwieście i mamy.
Nie no, ja czekam cały czas. O, salwa piątek i się zrobiło z sto dwunastu sto dwadzieścia dziewięć.
Ja wpłaciłem piątkę, ja właśnie puściłem.
Ile musimy jeszcze nazbierać, żeby dobić do trzystu pięćdziesięciu tysięcy?
O kurde.
No, e, o!
dziesięć koła, dziesięć koła,
dziesięć koła.
Nie, dziewięć.
ale dziesięć koła,
dziewięć.
Dziewięć.
dziewięć koła, ale to w cztery minuty nie mamy szans raczej.
Nie, nie ma, nie ma szans chyba.
Nie ma opcji, nie, nie.
Nie, wydaje mi się, że niemożliwe jest chyba, żebyśmy...
Nie, w cztery minuty dziewięć
Nie, chyba nie, nie,
Nie, cztery...
tysięcy to...
Zostało dosłownie w tym
Stary.
Znaczy...
momencie cztery minuty do końca tego,
Zrobili...
Tyle to nie.
co ja...
Zrobiliśmy naprawdę niesamowite rzeczy, ale umówmy się. Przebicie w cztery minuty dziewięciu tysięcy to jest niemożliwe.
osiem tysięcy. osiem tysięcy.
No nie, to jest niemożliwe, to jest nierealne. Wydaje mi się,
Nie, nie dam rady.
Tym bardziej, tym bardziej, że na różnych
że dużo rzeczy widzieliśmy już na tym streamie.
Szkoda, ale szkoda jestem.
wpłatach, nie że jedna osoba, nie?
Nie szkoda, bo zostawiam taki niesmak delikatny, no.
Szkoda, to, to jest... O, Wiktor wpłacił pięć stów, ale no pięć stów to nie jest osiem
O.
Nie no...
tysięcy, no brakuje nam. Znaczy,
Wiktor, no szkoda.
Wiktor, fenomenalny jesteś, jesteś fenomenalny.
Wiktor, to nie, że ja... Fajnie, fajnie, ale gdyby było więcej takich Wiktorów, ale wiem, że nie ma, no. Fajnie, fajnie.
No, siedem tysięcy w trzy minuty.
trzy minuty trzydzieści.
Oj.
Dobrze, dobrze się, znaczy o, ogółem long story short chodzi o to, żeby na tym celu było dwieście procent, no.
A jest sto pięćdziesiąt procent prawie. Ej, jest sto pięćdziesiąt procent prawie właśnie, masakra.
No def, ale sto pięćdziesiąt to nie dwieście, no.
E.
Co to jest?
No nie, nie,
Nie, chyba słabo nie
Niemożliwe.
nie.
słabo, nie, żenada.
Nie, tyle to nie.
Znaczy, dziękuję, ale, ale, znaczy, nie, to żebyśmy nie deprymowali, po prostu wiemy, że są rzeczy niemożliwe i to jest dla was nierealne.
Tak.
Polakowi tak powiedz.
Co?
Połowa tam...
Co jest niemożliwe? Co jest?
Potrzymaj piwo, potrzymaj piwo przed
Potrzymaj mi lodo herbatę. Potrzymaj mi herbatę.
Z Arnoldem.
A to jest...
Uwaga, zostało niecałe trzy minuty do końca tegorocznego streama, edycji niesamowitej.
Następna...
Co?
Następna taka okazja będzie w przyszłym roku, moi drodzy. dwieście procent. No i możemy się w zgodzie wszyscy rozejść.
No to bity, skubanie.
Hype man! Hype man!
Zera, ze, następna, następna będzie zero.
Ja pier... Roczna edycja co rok, niemożliwe, to się nie dzieje.
sto pięćdziesiąt sześć procent, dwie i pół minuty.
Przecież powiedziałem, co, że następna taka okazja będzie w przyszłym roku.
Ja z tego miejsca chciałbym podziękować za pomoc
To co źle złego powiedziałem tutaj niby?
Ej, czy każdy wpłacił, czy każdy,
piłkarzykom, którzy wbili do nas. Dziękujemy piłkarzykom wszystkim, brawa.
czy każdy z nas wpłacił swoje zaległe za bluzgi?
Nie, ja jeszcze nie, nie.
To rób to teraz, rób
Ja już, ja już wpłaciłem,
Masz dwie minuty.
to teraz.
co miałem.
Ja wpłaciłem. A za spóźnienie jaki był taryfikator? Bo może do, dobijemy akurat.
Nie, szybko, szybko, szybko.
No, Kamek miał,
N three Xiom.
Za jakie za spóźnienie było.
nie no, Kamek miał za dwugodzinne dwie stówy wpłacić.
Dobrze.
Czekaj, to jest, nie to się pomaga. A, przepraszam, mam nieaktualną zbiórkę.
Bo ja mam
Od,
Dobra, no pie, pie,
cztery.
o, od trzech celów.
dobra, dyszkę jeszcze muszę wpłacić.
osiemnaście tysięcy osób na streamie.
Musisz wyłączyć i włączyć.
Muszę jeszcze dyszkę wpłacić.
Została minuta pięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze dziękujemy chłopakom Devowi i Kozie. Mimo przeciwności losu byli z nami przez bardzo długi czas.
O tu, o ten tu.
Wielki, wielkie brawa dla nich i serduszka.
Dawid, przyjmij piątkę. Przyjmij piątkę, Dawid.
Brawa dla nich, brawa dla piłkarzyków, bo pomogli.
Tu, patrz, tu jest. Tu jest.
Czekaj.
Tu.
Gdzie?
W górę, w górę!
Do góry!
Popatrz.
Tu przebij, nie tu. Drugą ręką.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu. No. No popatrzcie.
Nie tą, drugą!
Popatrzcie, no. <laughs> Jaki faraon jeden. O, tu, tu, <laughs> dziękuję. Tak.
Tu,
To jest
Ej, ej,
dobrze?
I z, pis, z piskozą na
bardzo.
Dewik, Dewik, daj
dole.
Zbij z kozą.
jeszcze na dół, Dewik, Dewik, na dół
Raz, dwa,
I w dół teraz, w dół,
jeszcze daj.
Na dół, na dół jeszcze, na dół.
Dev, w dół, w dół.
dwa, trzy, raz.
Drugą na dół jeszcze.
Dobra, czekaj. Próbuję, próbuję, próbuję. Raz, dwa, trzy.
O, dobrze, pięknie.
Jest, dobra. Jest, moja dyszka poszła jeszcze.
Pięć tysięcy nam brakuje.
Minuta!
Minuta do końca.
Minuta do końca!
Minuta pięć tysięcy złotych.
Mamy trzydzieści procent w minutę wbić. Fala dwójek! Każdy ściąga gacie, fala dwójek tu i teraz!
Minuta ostatnia!
Wszyscy musimy to zrobić! Nie ma teraz ograniczeń! Nikt się nie może krępować!
Ża- żadnych ograniczeń.
Żadnych ograniczeń.
Ograniczenia i limity nie interesują mnie.
Co jest? No, dobrze, dam wam maila.
<laughs> Co ty maila będziesz teraz wpisywał?
No, każą mi! O!
Ostatnia minuta. Ajajaj.
A nie.
Ostat cztery, trzydzieści osiem sekund, słuchajcie.
Kazali maila.
Ostatnia minuta cztery
Dobra.
trzydzieści procent. No nie uda się niestety tych dwustu procent
osiemset. Pytanie.
Moi drodzy.
dobić. No
No bo, bo to jest trzysta
Możesz daj
nie uda się tego dobić,
pięćdziesiąt tysięcy.
na duży ekran, daj na duży ekran, daj na duży
ale
Ja bym...
ekran nasz, daj, daj na duży
tak czy
Do trzystu
ekran.
inaczej
pięćdziesięciu?
Poczekaj. Co?
coś pięknego po prostu w tym roku.
Nie, ja bym po, w tym momencie...
To i tak będą chyba.
Nie, dwadzieścia...
Tak, no, no ale daj na duży, daj na duży.
Moi drodzy, dwadzieścia sekund do końca.
dwadzieścia. Jak będzie dwudziesta zero zero, to da, daj na duży ekran, daj na duży ekran.
To była niesamowita edycja. Dziękujemy bardzo.
Jesteście niesamowici!
Niesamowita, nieprawdopodobna, rekordowa.
Jesteście top! Jesteście top! Pokaż się, pokaż się!
A chodź tu, chodź tu. Chodź do taty. Chodź do taty.
Jesteście najlepsi, niesamowita
Ej!
Jeszcze na sam koniec.
edycja. Widzimy się za rok! Widzimy...
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.